No, zebraliśmy się dzisiaj, żeby wspomóc naszego długoletniego przyjaciela Khasha na jego egzaminie inżynierskim. W tym momencie przygotowaliśmy tutaj oficjalną grupę powitalną dla niego. Właśnie przygotowaliśmy mu ciepłe przywitanie. Miejmy nadzieję, że też będzie możliwość spotkania z grupą przyjaciół, prawda, żeby była możliwość porozmawiania z nim. No i oczywiście trzymamy za niego kciuki w jego obronie.
Dobrze, inżynier.
Czy to będzie dobry inżynier? Jak pani sądzi?
To był dobry student, napisał dobrze pracę, zawsze był kontakt z nim prawidłowy i nie było żadnych merytorycznych przesłanek tutaj negatywnych. Bardzo dobrze się uczył i mamy nadzieję, że dobrze się obroni. Pytanie tylko, jak jest przygotowany, natomiast mamy informację, że miał możliwość przygotowania się do obrony i mam nadzieję, że zaprezentuje się jak najlepiej.
Największy stres miałem, kiedy właśnie jak zobaczyłem państwa, tak przed budynkiem i ten tłum.
A ucieszyłeś się, widząc kolegów?
Bardzo, bardzo się ucieszyłem z tego. Tyle ich nie widziałem.
Sama obrona była trudna?
O, tak jak obrona. Dobrze było. <laughs>
Prezentacja udała się?
Tak, udało się.
Wiele było pytań do tej prezentacji.
O, no tak, było tam 4-5 pytań, także udało się odpowiedzieć.
Ocena?
A ocena 4,5, bardzo się cieszę.
Praca była napisana z procesu spalania. On się zajmował takim projektem obliczeniowym dotyczącym układu doprowadzenia powietrza i gazu do komory spalania. Projektował trakt kominowy i komin, więc to taki bardzo inżynierski projekt.
Cała społeczność akademicka się zaangażowała w sprawę, więc bardzo się cieszymy, że to ma taki pozytywny finał. Póki co to jest ten taki pierwszy krok. Miejmy nadzieję, że drugim będzie w ogóle już zwolnienie tej rodziny i uregulowanie ich statusu prawnego. Koledzy, koleżanki ze studiów tutaj bardzo pomagają. Tych podpisów się już zebrało ponad 7 tysięcy, także no, sprawa się zrobiła głośna. No ale my się cieszymy z tego pierwszego kroku, czyli z tego, że on dzisiaj się po prostu obroni.
Remorse for what? You people have done everything.